Rano wstajesz i ciało śpi, by je zbudzić, ruchy są trzy. Wszystkie śpiochy ćwiczą raz, dwa, róbcie to, co ja. Najpierw skłon, później pion i do góry dłoń.
Najpierw skłon, później pion, a najlepiej dwie.
Kto ma siłę, niech dotknie stóp, prostuj plecy i już hop siup. I na koniec sięgnij o tak, wyżej tak jak ptak. Najpierw skłon, później pion i do góry dłoń.
Najpierw skłon, później pion. Już umiesz!
Krótka przerwa, oddechów 5. Ćwiczmy dalej, jeśli masz chęć. Rozciąganie, ważna to rzecz. Lenia przegnasz precz.
Tosia, Ola, co robicie?
Kolorujemy ziemię,
Kolorujecie ziemię. Pięknie kolorujecie ziemię. Widzę, Olu, że kolorujesz na niebiesko.
bo niebieska jest woda, a lądy są zielone.
Świetnie. Tosiu, ty kolorujesz ląd?
Mhm.
Pięknie, na zielono. A jakby nie była pokolorowana ziemia, to by była taka smutna, szara.
To by była taka smutna, niefajna.
A wiecie, że 22 kwietnia jest Dzień Ziemi. Tosiu, przeczytaj proszę te wyrazy.
Dzień.
Olu.
Z, I, E, M, I. Ziemi.
Ziemi, pięknie. 22 kwietnia obchodzimy Dzień Ziemi.
Szanujmy ziemię, to nasz wspólny dom. Ziemia płacze, ponieważ jest ciągle zaśmiecana. Ludzie zanieczyszczają wodę, wrzucając do niej śmieci, puszki, butelki, wlewają też niebezpieczne płyny. Oszczędzajmy wodę, bez niej nie byłoby życia. Piją ją ludzie, zwierzęta, dzięki wodzie wszystko rośnie.
Ludzie zanieczyszczają powietrze. Z kominów wielkich fabryk wydobywa się trujący dym, którym wszyscy oddychamy. A przecież wszyscy chcemy oddychać czystym powietrzem. Lasy to wysypiska śmieci. Drzewa są też niepotrzebnie wycinane. A przecież drzewa w lesie dają nam tlen. Pamiętajmy, że las to też dom dzikich zwierząt. Dlatego pamiętajmy, dbajmy o naszą ziemię, segregujmy śmieci do odpowiednich pojemników. Oszczędzajmy wodę podczas wykonywania codziennych czynności. Dbajmy o lasy, sprzątajmy je, sadźmy drzewa. Pamiętajmy, Ziemia jest tylko jedna, wszystko w naszych rękach. Dbajmy o naszą planetę.
Mamo, a co to za stworek?
Tosiu, ten stworek to ekoludek. Ekoludek jest przyjacielem Ziemi. On dba o porządek na naszej planecie. Spójrz, przygotował dziś dla nas krzyżówkę. Ukrywa się tam bardzo ważne hasło. Tosiu, odkryj proszę pierwszy wyraz.
P, I, E, S, pies.
Zobacz kolejny.
K, R, A, N, kran.
Zobaczmy, jaki jest trzeci wyraz.
M, I, O, T, Ł, A.
Spróbuj przeczytać kolejne.
L, O, D, Y, lody.
Tosiu, zanim odkryjemy następne wyrazy, spróbuj dopasować obrazki do wyrazów.
I jeszcze został, Tosiu, jeden wyraz. Kran. Dobrze, połóż obrazek. Super, Tosia. Odkryj proszę następny.
P, I, U, R, O. Pióro.
Super. Kolejny.
I, G, Ł, A. Igła.
Proszę następny.
K, S, I, N, Ż, Y, C. Księżyc.
Księżyc. I został nam ostatni już.
K, W, I, A, T. Kwiat.
Tosiu, dopasuj teraz pozostałe obrazki. Igła. Tosia, zobacz. Już chyba wiemy, jakie będzie hasło. Trzeba je odczytać.
E, K, O, L, O, G, I, A. Ekologia. Mamo, a co to jest ekologia?
Ekologia jest to nauka, która zajmuje się przyrodą, czyli wszystkim, co nas otacza na naszej kuli ziemskiej. Fajnie byłoby, gdyby każdy z nas był takim ekologiem, który dba o swoją planetę.
Mamo, a co to jest ekologia?
Ekologia, Tosiu, to jest nauka, która zajmuje się przyrodą, czyli wszystkim, co nas otacza. Fajnie byłoby, gdyby każdy z nas był przyjacielem Ziemi, tak jak nasz ekoludek. Każdy z nas może zostać obrońcą Ziemi i jej przyjacielem. Zobaczmy, co taki mały ekolog potrafi. Zobaczcie, mamy tutaj cyferki. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Spróbujemy sobie teraz zobaczyć i odczytać, jakie hasła kryją się tutaj. Mały ekolog potrafi chronić przyrodę. 2. Oszczędzać wodę. 3.
Dbać o zwierzaki. 4. Drzewa szanować. 5. Segregować śmieci. 6. Ziemię ratować. Dziewczyny, chcecie grać w zielone?
Tak!
Raz, dwa, trzy. My chcemy grać w zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Interesuje się wszystko, zostawcie nam po listku małej trawce i po truskawce jedną czystą rzeczkę. Zostawcie wycieczkę, zostawcie! Z kwiatkiem łąkę i biedronkę zostawcie! My chcemy grać w zielone. Tak, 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 my chcemy grać w zielone. My chcemy grać w zielone. Tak, tak, tak. Zwykle to dorośli bardzo się lubią złościć, że dzieci bałaganią, więc czemu teraz sami? Wszędzie dymią i brudzą, strasznie się tym trudzą i każdy tak się stara, by świat się zrobił szary.
Zapraszam do wysłuchania i obejrzenia historyjki obrazkowej pod tytułem Piknik na leśnej polanie. Pewnego razu, w słoneczny dzień, grupa przedszkolaków postanowiła wybrać się na piknik do pobliskiego lasu. Dzieci bardzo się ucieszyły. Pani zabrała koce do siedzenia i koszyk z przekąskami. Dzieci nie mogły się doczekać. Każdy zabrał jakąś zabawkę ze sobą. Gdy dzieci i panie dotarły na miejsce, ich oczom ukazał się okropny widok. Dzieci bardzo się zdziwiły, ponieważ zobaczyły wszędzie dużo śmieci. Na szczęście pani nauczycielka wpadła na wspaniały pomysł.
Zadzwoniła do pana woźnego z przedszkola i poprosiła go, aby przyniósł worki na śmieci i narzędzia potrzebne do posprzątania, ponieważ dzieci będą sprzątały leśną polanę. Pan woźny szybko przybył na miejsce. Rozdał dzieciom rękawiczki, by się nie pobrudziły, zbierając śmieci do odpowiednich worków. Przedszkolaki nie mogły wrzucić śmieci do jednego worka, ponieważ śmieci należy segregować. Szkło zielony worek, plastik żółty, papier niebieski worek, a resztę odpadów, które nie dały się posegregować, pan woźny wrzucił do czarnego worka. Pan woźny postawił w tym miejscu bardzo ważny znak, który mówił o tym, że w tym miejscu należy zachować czystość i nie śmiecić. Gdy było już czysto, dzieci mogły usiąść na rozłożonych kocach, zjeść przekąski, a później bawiły się przyniesionymi zabawkami. Grupa przedszkolaków dobrze postąpiła, sprzątając leśną polanę. Brawo! Przeliczmy od 1 do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doskonale. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Klocki w różnych kolorach. W kolorze żółtym, w kolorze niebieskim i zielonym. Dobrze. Na pewno każdy z Was słyszał takie słowo segregacja. Na przykład segregacja śmieci do odpowiednich worków lub kontenerów. Powiedzcie mi, do jakiego worka lub kontenera, w jakim kolorze wrzucimy plastik. Jak myślicie? Gdzie wyrzucamy plastik? Do jakiego kontenera? W kolorze żółtym. Brawo! Żółty to plastik. A papier gdzie wyrzucamy? Do jakiego kontenera bądź worka? W jakim kolorze? Tak, do kontenera lub worka w kolorze niebieskim. A szkło wyrzucimy do kontenera lub worka w kolorze, tak, zielonym. Bardzo dobrze. Popatrzcie, mam tutaj wszystkie klocki pomieszane. Muszę je posegregować. Posegreguję je kolorami. Żółte do żółtych, zielone do zielonych i niebieskie do niebieskich. Klocki są posegregowane. Policzę teraz, ile mam klocków żółtych. 1, 2, 3. 3 klocki żółte. 3 klocki, cyferka 3. Policzę teraz, ile mam klocków zielonych. 1, 2, 3. Też 3. 3 klocki zielone. A policzę teraz, ile mam klocków niebieskich. 1, 2, 3, 4. 4 klocki niebieskie. Cyferka 4. Posegregowałam wszystkie klocki, policzyłam je, a teraz przeliczę, ile razem jest wszystkich klocków. Liczymy od początku. Liczcie ze mną. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wszystkich razem klocków jest 10. A to jest cyferka 10. Dziękuję za wspólną zabawę.